Teraz czas na motyw, czyli coś, co będzie podstawą działania naszego motywu, jeżeli chodzi o kwestie a, funkcjonalności, możliwości naszego WordPressa, takie dodatki. Oczywiście możemy bazować na tym darmowym motywie i go próbować a, skonfigurować pod nasze potrzeby. Natomiast uważam, że jest to strata czasu na dzień dzisiejszy, ponieważ są już gotowe motywy, które są rewelacyjne. Tyle, że tak. To jest coś, co ja Tobie polecam na podstawie mojego doświadczenia i praktyki z ostatnich kilku lat. A natomiast jaki motyw wybierzesz, to wszystko zależy od Ciebie. Generalnie jest to, jest to trudny krok, a ponieważ wszystko zależy od tego, co Ty planujesz zrobić na tej stronie i jakich technologii będziesz potrzebował, a i jak finezyjny design będziesz posiadał. Natomiast wszystko będzie miało również przełożenie na optymalizację, a na Google Core Web Vitals i tak finalnie też na pozycjonowanie, bo to zależy od tego, jaki będzie miał kod ten motyw i jak Twój WordPress zostanie mocno zmodyfikowany. Generalnie jak zaczynasz poszukiwania a, swojego motywu dla WordPress, to zobaczysz, że sklepów z motywami jest mnóstwo. A wszystkie, że tak powiem, sklepy pod tytułem ThemeForest, a Template Monster, Flow Themes, Creative Market i, i mnóstwo, co tylko jest za słowem themes. A generalnie mają jedną taką wadę. Nie podają, jak to się optymalizuje i jak to wygląda później w Google. A pułapką największą, jaką możesz mieć, to na przykład wchodzisz na ThemeForest. Ok, wejdziemy na ThemeForest i rzucają się Tobie w oczy motywy i inne rzeczy. Wybierasz WordPress, Popular Items i to są po pierwsze, akurat Popular Items to jest może zła kategoria, w którą nie powinieneś wchodzić, ponieważ te Popular Items to są rzeczy, które już zapracowały sobie na, na pozycję w tym serwisie. Natomiast to nie jest tak, że nowy motyw z najnowszą technologią wchodzi i jest od razu tu. Tak się to nie dzieje. Avada to jest motyw, który jest od dawien dawna. Zobacz, on został opublikowany pierwszy raz w dwa tysiące dwunastym roku i od tego czasu przechodzi transformację różnego typu. Natomiast całe to jego źródło i ten core jest tu, w dwa tysiące dwunastym roku. To, że został załatany, jak tylko mógł być załatany, super, ale, że tak powiem, zaszłości tam są. Tak samo The Seven, dwa tysiące trzynasty rok. Mój ulubiony do zeszłego roku Uncode, dwa tysiące piętnasty rok. Dlaczego zrezygnowałem z motywu Uncode? A zobacz, on ma świetne, świetne, świetną funkcjonalność. Po prostu to, co tam można robić, to przechodzi ludzkie pojęcie. Front editor, a stylistyki, że tak powiem, gotowe bloki. A wszystko jest takie ready to go, że możesz po prostu kliknąć, stworzyć stronę demo i będzie ok. Natomiast on nie przechodzi <laughs> Core Web Vitals, a jeżeli chodzi o testy w Google, co jest dla mnie po prostu na dzień dzisiejszy skreśleniem takich motywów. Natomiast jeżeli już byśmy sobie dalej szukali w tym, w tym WordPressie i wybrali na przykład blog magazine, czyli personalny, to to, co nas tutaj będzie kusiło, to zdjęcia. Pamiętaj, to nie są Twoje zdjęcia i do takich zdjęć też nie będziesz używał. Będziesz używał swoje zdjęcia, swój content, swoje fonty, więc to będzie troszeczkę inaczej wyglądało. Moja propozycja na dzień dzisiejszy to jest to, co już pisałem na blogu, a gdzie masz linka wklejonego wyżej, jeżeli chodzi o motywy, najszybsze motywy dla WordPress. Tu zrobiłem duże porównanie wszystkich motywów, które na dzień dzisiejszy są najszybszymi. No, jak widzisz, jest też porównanie Uncode'a, który niestety wypadł tu mizernie, a, i nic z tym nie poradzimy. Natomiast a, możesz, możesz bazować na tej liście. A fajnym kandydatem, takim widać mocno rozwojowym, jest motyw Suki. A, i generalnie on jest pozbawiony biblioteki jQuery, nie ma nic z J S-ów, więc jest super. A GeneratePress jest świetny, tyle że no troszeczkę jednak kodowania tutaj trzeba zrobić, bo nie ma zbyt dużo rozwiązań, które są takie na kliknięcie gotowe do użycia. Neve jest bardzo prostym, surowym motywem, a więc a, może nie do końca go polecam. Jeżeli chodzi o Astrę, a szybki motyw, tyle że boję się tej firmy, ponieważ mieli dużo wycieków danych, dużo niezbyt ciekawych praktyk stosowali i tutaj mamy też nawet taką informację, na pięć tygodni dostali bana od WordPressa, a w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym, więc to nie jest coś, z czym bym chciał mieć do czynienia w przyszłości, bo jest ona <laughs> niepewna, bo nie wiadomo, co się tam wydarzy. Dość mocno angażuję się w Blocksy, a z deweloperami tego motywu jestem codziennie praktycznie w kontakcie, ponieważ ten motyw jest ulepszany, a sporo sugestii, że tak powiem, oni słuchają I to mi bardzo, bardzo pasuje, ponieważ dopasowują ten motyw do tego, co chcą użytkownicy i na co jest nastawiony rynek, a nie pod jakieś własne widzimisię. Zatem Blocksy. Blocksy to jest nowy motyw, a powstał bodajże rok temu, w dwa tysiące dwudziestym roku, a, a już, a już są, że tak powiem, w czołówce, jeżeli chodzi o motywy WordPress. A sam fakt, że mają tylko pięciogwiazdkową opinię, mają świetną grupę wsparcia, która reaguje nawet w kilka minut, co będzie dla Ciebie pewnie fajnym doświadczeniem, jeżeli zaczniesz kombinować już ze stroną. A strona jest czysta, jest gotowa na e-commerce, gotowa na wszystkie buildery, z których aktualnie nie musisz korzystać, żeby coś osiągnąć. Natomiast wszystko tu po prostu działa i dużo rzeczy jest drag and drop, typu a nagłówki, stopka, a czy też ustawienia kart, jeżeli chodzi o, o posty i inne rzeczy. Mają kilka gotowych stron startowych. Niekoniecznie proponuję, żebyś zaczynał od tego, bo pogubisz się i nie będziesz wiedział, jak później nawet wyczyścić swojego WordPressa z tego. A to jest bardziej dla osób, którym wszystko od A do Z będzie pasowało i chcą tylko podmienić content na swój, to jak najbardziej mogą sobie z tego korzystać. A tyle, że to też będzie obarczone tym, że jak zobaczysz na przykład ten motyw, to będziesz musiał dodatkowo zainstalować jakieś bloki, a które no, nie do końca mogą być fajne i nie do końca będą przydatne dla Ciebie. E, zrobimy coś od zera, czyli zainstalujemy sam motyw i jego wymagane wtyczki. Czyli zaczynamy od wyglądu, motywy, klikamy dodaj i wpisujemy Blocksy. OK? I klikamy zainstaluj. I od razu możemy go włączyć. Teraz mamy powiadomienie, że mamy motyw, a potrzebujemy jeszcze Blocksy Companion, czyli plugin, który będzie obsługiwał ten motyw, więc instalujemy go. Mając zainstalowany i zaaktywowany Blocksy Companion, oczywiście wyrażamy zgodę na aktualizację, jakieś tam inne rzeczy. Od razu zostaniemy przeniesieni do strony Blocksy, gdzie będziemy mogli zacząć konfigurację naszego motywu. To wstępnie powiedziana jest ta konfiguracja, a ponieważ mm, na dzień, na, na początku nie do końca możesz wiedzieć, jak to wszystko ma wyglądać, jak się odnaleźć w tych funkcjach i czy będziesz korzystał, nie wiem, z product reviews, trending posts, widgety.
Mamy, pamiętajcie, darmową wersję. Więc na pewno będziemy używać widgety. To Ci gwarantuję. A trending post niekoniecznie. Cookie consent to dla tych fanatyków, którzy chcą mieć milion tych okienek, że ta strona używa cookies, co niby jest generalnie tam obowiązkowe, ale przecież strony bez cookies to jakaś żenada. Ale dla względów prawnych będziesz musiał to uruchomić. Na chwilę obecną jeszcze tego nie zrobię. Newsletter, jeżeli zaczniesz prowadzić newslettera, to świetna opcja, będziesz mógł skorzystać z wbudowanych pól do newslettera. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o darmowe rozszerzenia. W Pro mamy troszeczkę tego więcej, ponieważ możemy korzystać z fontów Adobe, oczywiście bez kodowania. W darmowym też będziesz mógł skorzystać z fontów Adobe, ale trzeba będzie kombinować albo wtyczkami, albo kodowaniem. Mamy Custom Code Snippets. Przydatne, nieprzydatne, jest na to wtyczka dodatkowa. Custom Fonts, czyli własne fonty, też będziesz mógł to zrobić za pomocą kodowania. No wiadomo, będzie zdecydowanie łatwiej, jeżeli byśmy mieli możliwość aktywowania tego. Local Google Fonts to jest akurat super, jeżeli chodzi o przyspieszenie działania ogólnie strony i optymalizacji, ponieważ możesz mieć fonty Google, które będziesz używał na swojej stronie lokalnie. Advanced Menu, a to jeżeli potrzebujesz bardziej skomplikowane menu, czyli byś chciał mega menu zrobić, jakieś ikonki, badges, czy też umieszczać w środku menu dodatkowe rzeczy typu zdjęcia, a jakieś ekstra przyciski i inne rzeczy, to potrzebujesz to. Shortcut Bar, fajna taka nowatorskie podejście, gdzie generalnie na telefonach możesz mieć na dole taki wysuwany shortcut bar, gdzie możesz mieć kilka ikonek i one będą prowadzić do najciekawszych miejsc, na przykład na Twojej stronie, czy też do kontaktu, a, czy też do oferty, albo czegokolwiek, co tylko sobie zapragniesz. Multiple sidebars, czyli możesz mieć więcej tych sidebarów, niekoniecznie musisz się ograniczyć do tego jednego podstawowego dla postów, ale możesz mieć więcej ich i każda strona może mieć, czy też każdy post może mieć inny sidebar. White label to jest akurat dla agencji, które by chciały, że ten motyw, jak będą instalować swoim klientów, klientom to mogą go nazwać nie Blocksy, tylko na przykład nazwą agencji, że niby to jest ich. I WooCommerce Extra, czyli jeżeli prowadzisz sklep i chcesz mieć dodatkowe rozszerzenia pod tytułem Floating Cart, taki bujający się pasek, czy też jakieś slidery w galerii, wishlist, lista życzeń, to to bardzo, bardzo polecam, ponieważ to pomaga, jeżeli chodzi o zakupy Twoich odwiedzających.
Useful plugins. Generalnie to są polecane pluginy przez e, twórców Blocksy. E, Stackable, spoko, Jet Engine, no, nawet spoko. Toolset e, bardzo się przyda, jeżeli chcesz e, tworzyć dynamiczne strony i dynamiczny content. GetWidth, e, unikamy tego plugina. On prawdopodobnie wyleci w ogóle z tej listy. HubSpot to jeżeli ktoś chce mieć dodatkowe połączenie z HubSpotem. W P Forms, czyli podstawowy contact form. Elementor Page Builder, czyli jeżeli zaczniemy używać Elementora, to musimy to zainstalować. I Brizy Page Builder, czyli jeżeli byśmy chcieli korzystać z Brizy Buildera. No, my nie będziemy korzystali z żadnego z nich i nie będziemy instalowali żadnej wtyczki, która tu jest. Natomiast zainstalujemy sobie wtyczki w następnym odcinku.